Nie wiem, czy tu pikować, to jest punkt krytyczny.
Middle.
Ja pierdolę. Tłonej.
Ogólnie zobaczcie na to, patrzcie na to. Navi rzuca zbugowanego palaka chyba cały czas, tak? Potem palak jest zbugowany, patrzcie na to. No, patrzcie na to. Gasisz i się tak jara, widzicie to? To jest zbugowany palak ogólnie, ten co rzuca Navi, że on wybucha w, yy, w tej łopacie. I jak gasisz yy, tego palaka, to on się daje jara. I Valve jeszcze tego nie naprawiło, rozumiecie? Patrzcie.
Jeszcze dwa eko fragi, więc tutaj na pewno jeszcze będą lepsze momenty, by móc określić, że wygląda to lepiej.
O, o.
Ultimate, on naprawdę pozwoli sobie na kosę.
No, no, Ultimate, czyżby jest koska?
Jeszcze na Zaju!
Udało się. No i Zaju pokonany kosą, do tego Mezi.
Rotuję jeden już, cicho.
Długa skrócił. Dobra, jesteście... Nie gram z wami.
Leży jeden.
Dobry, do, dobry fake, no dobry fake.
Nie no, sędzia widzę, że... Nie pierdol! Nie, no nie, no jak, no! Jak on to strzelił? Przecież to jest nierealne wręcz, no!
Zamiast otwierać skrzynię w grze, wypróbuj C S G O Skins. Doładowując z kodem Uniwersum masz szansę dostać prezent w postaci skina. C S G O Skins oferuje codzienną darmową skrzynię z szansą na fajne skiny. Rewelacyjnym urozmaiceniem są specjalne wydarzenia, które co jakiś czas strona organizuje specjalnie pod graczy. Dodatkowo na C S G O Skins możesz toczyć bitwy z innymi graczami i wygrywać atrakcyjne skiny. Funkcja Exchanger umożliwia wymianę przedmiotów na te, które Cię interesują. Wejdź w link w opisie, użyj kodu Uniwersum i odbierz darmowe dwa i dziesięć złotego oraz plus dziesięć procent do depozytu. Aktualnie trwa giveaway, doładowując z kodem Uniwersum masz szansę wygrać epickie skiny.
Właśnie też dużo streamerów, dużo osób żyje ponad stan. Bie- nawet jak streamują i mają wyświetlenia, to kurwa tyle hajsu wydają, potem ten hajs się kończy. Naprawdę wiele razy przecież tak było, te dramy o tym wszystkim, tak? Że typy nagle hajsu nie mają, kurwa, co w chuj hajsu zarabiali, no. Potem dzieciaki chcą być ta, ta, tacy jak oni, nie? Że też w chuj hajsu, że podobno życie, jak jesteś dorosły, to hajs spada z nieba do chuja, nie? Jak ja słyszę te dzieciaki, że kurwa typ, który chodzi na studia, powinien zarabiać dziesięć tysięcy, kurwa, to ja mówię, ja pierdolę. Ja nie wiem, czy rodzice nie, kurwa, nie, nie uczą, czy nie rozmawiają, kurwa, z, ze swoimi dziećmi? Że takie coś, kurwa? No gdzie, kurwa, wiesz, typ chodząc na studia dziesięć koła będzie zarabiał, no chyba, że na, serio, no są takie osoby, bo nie mówię, no. Ale że jakiś biznes jakiś się uda zrobić, czy coś, ale jak jesteś jakimś studentem, kurwa, zwykłym, który no ogląda te freak fighty, różne rzeczy, no to ciężko, nie? Czasami. Rodzice oglądają z nimi konfy, to możliwe, nie? A potem macie, kurwa, milion OnlyFansów założonych, bo kobiety nie mogą sobie poradzić w życiu, czy tam faceci też, kurwa, odpierdalają tarło, szukają y, awantur. No i tak to życie wygląda wtedy, kurwa, w, w tej, w tym, na tym świecie, kurwa, w tych czasach, nie?
Scream A W P. Scream A W P.
Nie no jak? Przecież ty kurwa driftowałem po ścianie!
Ja pierdolę. Driftowałem przy ścianie.
Na pletek mi się aż odwinął po tej akcji.
Eee.
Jest ta szansa, jest ta opcja, żeby Franka zgarnąć. Och, jednak nie, bo Magisk po flashu z wychyleniem. Broki jeszcze daje o sobie znać, ale chyba większych szans mu już nie dajemy. Wyjście przez smoke'a. Wcelował się Broki i na blisko jest Maden, a Broki chyba o nim wie. No trochę teraz magii od snajpera FaZe Clanu. Co robi Broki w tym momencie? Jeszcze zmiana, jeszcze podniesiony kałach. I tylko Maden po drugiej stronie. Broki, czy on jest w stanie to wygrać?
No nie wierzę!
Broki! Nieprawdopodobne! Co teraz zrobił zawodnik FaZe?
Jeszcze raz. Nie wiem, czy to od tego się tu odbiło, kurwa? No to, to... Nie wiem, serio, kurwa. Co to, przecież pod to nie można granatów wrzucić, to jest ściana tak jakby, nie? Nie wiem, no dziwna sytuacja, widzowie, no słuchajcie, no w te... No, nie komentujmy tego, to jest C S dwa, nie?
Cebuka mogę zapytać.
A ile on ma elo?
Dużo.
Dawaj, na pewno nie ma dużo.
Znaczy nie, nie ma więcej ode mnie, no to na pewno.
Kurwa, Ryjuś. No biegasz tu, wrzuciłeś padzika, chodź.
Od siebie to ciężko mieć więcej. Ty tam dużo masz.
Przestraszyłeś się, chodź, hopnij. No chodź tu. Nic się nie stało.
Jest.
To jest oczywiście bardzo ambitnym prowadzącym, powiedziałbym, Apex od razu czuje, kiedy mu nie idzie, kiedy nie dowozi jako prowadzący. No i widzimy, jaka to jest reakcja, reakcja Apexa, tak? Po takiej rundzie, w której wszystko poszło źle. Po prostu od A do Z mamy błyskawiczną reakcję od Falcons. Oczywiście od razu ta radość Zonika, bo zdaje sobie sprawę trener Falcons.
No, guys, it has to be in order. You are
my fire.
This you, Marco. Three, one.
Desire.
No proszę. Jakie mamy tu muzyczne akcenty od Falcons.
Antyterroryści, no wydaje się, że jeszcze mieli w głowach, żeby tutaj odbijać i faktycznie próbują. Chcą poszukać tych eliminacji. Tam Malps stał agresywnie, ale doskonale reagował Hunter im. No teraz on w klaczu, ale bardzo mało H P na koncie. Zbyt czytel... Co?
<laughs> Co?
Nie no, Hunter się spalił. Snax zostaje sam. Ten przechodzi do bombsite'u i broi bombę na raz. Snax, a jednak... Ojeju!
O nie, o nie, ta runda to jest podsumowanie G dwa, ale snax, ale klacz.
Ojeju! O! O matko!
Co tu się wydarzyło?
O matko!
A, też tam jeszcze pytaliście mnie o Taza. Słuchajcie, kurwa, nie jesteśmy w stanie, bo to też jest, ja, ja z tego też mam beczkę, widzowie. Mam z tego beczkę, nie jesteśmy w stanie określić, co Taz wnosi do drużyny. No, no kurwa, no nie jesteśmy w stanie. Ja... Blade jest bardziej takim skromnym gościem, który nie mówi za dużo z zawodnikami. Po prostu no, Blade jest mało eksplo- eksplozyjny, Taz kurwa to tam wariuje, nie? Brawa bije, klepie co chwilę ziomków, zajebiście, piony zbija. I takim trenerem był kiedyś, yy, takim trenerem był kiedyś Zews, który trenował S K Gaming, Liquid. On też był takim trenerem, który robił atmosferę, też pomagał w analizach, nie ustawiał gry. Właśnie, nie ustawiał gry, bo tego jest Janusz, analiz sobie, zobaczy jakie są analizy, trochę pogadać nawet, jakieś wskazówki od y, Taza wziąć, bardziej pogadać z zawodnikami, takie psychologiczne rzeczy, no ogólnie co jak co Taz umie rozmawiać z zawodnikami, więc no uważam, że różni są trenerzy. Naprawdę, są trenerzy taktyczni i tacy, którzy bardziej wspierają drużynę psychologicznie właśnie, rozmowami, różni są trenerzy, naprawdę, i robią analizy na przykład. Więc dlatego Taz nie jest chyba taką osobą raczej, o ile ja znam Taza, na tyle ile poznałem go, no to no nie będzie kurwa cisnął Niko, no nie oszukujmy się kurwa, no co Taz podejdzie do niego, co ty kurwa robisz, ogarnij się, wiesz, yy, graj tak jak mówię, a nie po swojemu, no kurwa, wyobrażacie to sobie, żeby Taz podszedł do Niko, kurwa, powiedział, powiedział, co ty kurwa robisz stary, no ja sobie tego nie wyobrażam, no, wiecie o co chodzi, nie? Tak jak Stewie napisał, że Taz nie ma autorytetu, takie coś może też być, widzowie. Może takie coś być i niestety ciężko to przeskoczyć, nie? Cie- ciężko w ogóle mieć autorytet wobec Niko, kurwa, nawet Monesiego młodziaka, który już ma bardzo duże doświadczenie, yy, i Huntera, kurwa, no ciężko mieć autorytet, no nie oszukujmy się. Nawet jak miał wtedy Huxiego, Taz i Nexe, no kurwa, ciężko mieć autorytet względem takich graczy. D- gracze muszą też podejść normalnie, tak, do trenera takiego. Mówisz, łapiesz kurwę za fraki, łeb w kiblu spuszczony, od razu autorytet. No, niektórzy może lubią tak, taką przemoc, no ale
W Emeritos wielka draka Tom wyśmiewał nam Izaka, a że Izak nie w humorze liczył, że mu ktoś pomoże, lecz przeliczył się wąsaty i od czatu dostał baty. W teamie gęsta atmosfera, wszystko przez Tomka Richtera i w efekcie sporu tego, przegrali dwa do jednego. Liczyli na Seroma, pasze brakowało gwiazdy naszej, która mózgu nie używa, przeciwników aż zadziwia. Zobaczymy, co się wydarzy zamiast strzelać, mamy piłkarzy Pago dostał na szczupaka zamiast strzelić, była sraka.
Ej, kurwa, w drzwiach był jeden. Ja myślałem, że one się, ja myślałem, że one się zblokowały.
Dobrze, dobrze. Pa, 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 pa! Kurwa, co? Co? Jak można strzelić trzydzieści metrów nad bramką, kurde, w takiej minucie meczu? No co? Jak?
Chyba będzie jednak spokój, chociaż no ile zrobi ZywOo, ile zrobi Sniper Vitality, pomyłka! Mało czasu jednak ma zespół Terra Flames, rozgrywa kapitalną końcówkę, J K S też upada! Co zrobił Flames?
Przegrali na halfbuyu rundę pięć na trzy. Przegrali pięć na dwa rundę. No kurwa, no takie rundy z fiuta już są, że no... Sami wiecie, że rundy z fiuta zbierają swoje żniwa, no i w tym momencie kurwa zebrały ostre, nie? A dwie rundy z rzędu z fiuta to jest double fiut tak zwany. To już jest w ogóle pizda z dziobem, nie?
Ale transfer, widzieliście jaki transfer, kurwa?
Flames, który wszystko rozpoczął. Jeszcze idzie po więcej, a tu jednak J K S jakoś się odwinął, ale za mało, za mało robi Liquid w defensywie w tej rundzie, chociaż Ultimate w skoku! Aż się uśmiechnął teraz Ultimate, bo o, taki strzał nieprawdopodobny od polskiego zawodnika. Chce jeszcze więcej Ultimate, ale tutaj już możliwości.
No mamy inny początek faktycznie niż ten, który miał miejsce w tej pierwszej połowie. Tam sporo tego zamieszania, ale Broki, jeżeli on daje takie strzały...
Jak to jest możliwe?
Jeszcze w głowę. <laughs> No to, to nie wygrasz takiej rundy, po prostu, no jeżeli takie rzeczy się dzieją.
Spam, spam, I will push. I one more. Two more, I think. Or one only?